What are you waiting for?
Dobra. Yy, więc my ogólnie yy, jesteśmy z Katalin yy, już na, na zawodach i za chwilę będziemy rozgrzewać konie. Chodź tam na plażę, na to wyznaczone miejsce naszej grupy. Tak, właśnie my, my nagry nagramy tam jakieś ur urywki z galopu i tak dalej i przejazdy nasze. Więc to będzie trochę krótki filmik, ale myślę, że będzie dobrze. No, myślę, ale ładny widok. To jest właśnie przeznaczone to miejsce. Więc widzimy się za niedługo. Ło! U, daj, Abisia! No, dawaj, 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 dawaj. Przeskoczymy? Ła! No, pięknie. Tam jeszcze jest jakaś przeszkoda. Dawaj, przeskoczymy ją. Ju! Raz, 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 raz. No i jeszcze. Możesz. No, dalej, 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 dalej. Da. O, tu obok padoku. No. Właśnie tak sobie skaczę. Katalin. Ja mogłam wyjść na padok. Mm. Dobra, więc startujemy. Uuu. Cudem e, zostałam wpuszczona z kamerką GoPro. E, tylko dlatego, że e, właśnie ta mm, pani, która e, no, która właśnie y, ma tą stajnię, to to jest y, mama Katalin. Więc tylko dlatego zostałam wpuszczona. E, więc tak, jeszcze są zawody ujeżdżeniowe, ale to będzie za chwilę. Ym, no i właśnie za chwilę będziemy startować w nich. Są na razie przejazdy innych uczestników. Ym, I muszę sobie zmienić siodło, więc będziecie mieli to ogólnie nagrane wszystko. Dobra, ja już siadam i ogólnie um, właśnie już um, No, zacięłam się, zdejmuję to siodło yy, i zakładam to drugie. To drugie mam z takiej niebieski, więc yy, trochę może nie pasować, ale jakieś jest. To jest najważniejsze. To właśnie przyjazd Katalin. Mm. O, właśnie. Pięknie, my za, my za chwilę po niej startujemy. Mm. Yy, tak ładnie ona to robi. Już yy, jest trochę starsza ode mnie. Mm. Dokładnie trzy lata. Yy, I no więcej się też nauczyła i wcześniej zaczęła jeździć. Yy, ma specjalne wodze do Marwari, więc no to, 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 to trochę o, właśnie takie ro, yy, robi, tak jak ja to dla, dla śmieszku nazywam, yy, wygibasy swoje. Ukłon, jeszcze jej yy, Marwari potrafi, więc naprawdę super. Dobra, więc tak wygląda mój przejazd. Najpierw yy, jadę kłusem. Mm. Ogólnie mm, tam mm, po jakimś czasie, bo to jest w ogóle środek mojego przedstawienia, galop. I y, właśnie teraz y, chodzę na środek. O! I coś właśnie. O. I tu dalej lecimy y, kłusem, kłusem właśnie. I y, właśnie za chwilę schodzę. Y, tu właśnie schodzę i no. My już właśnie zsiadamy z konia. Mm, zdejmuję. Y, są, tu się ogólnie inne y, konie kręcą, więc zdejmuję siodło. Zdejmuję też czaprak. Kucam i zdejmuję um, też y, ochraniacze. Y, wstaję y, i zamieniam y, właśnie, no, zamieniam y, ogólnie y, na kantar. Y, właśnie tu y, zakładamy kantar. No.
I więc tyle, to by było na tyle w tym odcinku, w naszym drugim odcinku. Jeśli Wam się spodobało, dajcie dokładnie. I pa!